drugiego stycznia strażacy interweniowali przy pożarze budynku drewnianego, mieszkalnego w miejscowości Wólka Wieprzecka. Zgłoszenie otrzymaliśmy po godzinie dwudziestej trzeciej. Niestety w tym pożarze zginął mężczyzna. Przed przybyciem straży siedemdziesięciosześcioletnia kobieta opuściła budynek, natomiast pięćdziesięciodwuletni mężczyzna pozostał w płonącym budynku. Jako pierwsi przybyli strażacy z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Kosobud i stwierdzili, że cały budynek objęty był ogniem. Z otworów okiennych, drzwiowych i dachu wydostawały się płomienie. Z uwagi na fazę rozwoju pożaru dopiero po przygaszeniu pożaru strażacy weszli do budynku i w trakcie przeszukiwań odnaleźli zwęglone ciało. Natomiast kobiecie, która sama opuściła budynek, strażacy podali tlen i zabezpieczyli ją przed wychłodzeniem. Prawdopodobną przyczyną pożaru było zwarcie instalacji elektrycznej. Spaleniu uległy pomieszczenia z wyposażeniem, konstrukcja dachu i stolarka okienna i drzwiowa. W akcji trwającej niespełna sześć godzin zaangażowanych było dziewięć pojazdów strażackich, trzydziestu siedmiu strażaków, w tym z jednostek ratowniczo-gaśniczych z Zamościa i Szczebrzeszyna oraz ochotniczych straży pożarnych z Kosobud, Obroczy, Potoczka i Mokrego. Na miejsce akcji przybył brygadier Andrzej Szozda, zastępca komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Zamościu.